To na dole, na dole. Złap za dwa! Złap za te dwa! Czekaj, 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 czekaj. Dobra, daj. Nie pomagaj, no. W lewo, ej, do, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Puść się, puść się trochę. Puść się, dobra, dobra, w lewo koło, w lewo. W lewo, jeszcze, jeszcze, jeszcze w lewo. Jeszcze, jeszcze. Wciągaj się, wciągaj się. Samą wyciągarką. W lewo, w lewo, w lewo kierowniku, w lewo. Dobra, nie pomagaj, nie pomagaj. Nie, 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 jeszcze. Weź mi się.
Będzie bardzo ciężko, patrola od razu tutaj
Jeszcze, jeszcze. Stój, stój, stój.
Ale da radę podjechać, zostawimy od razu
Dobra, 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 pomagaj, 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 pomagaj.
O ile ci tego może nie,
Dobra, dobra,
ale tutaj wyjeżdżasz i z powrotem.
W lewo, w lewo. Czekaj, czekaj, ej.
Lekko podciągnął i go od razu rzuciło w tam.
Nie, nie.
To możemy.
Pomału, no dalej, tam mamy daleko.
Podpinaj, podpinaj go, podpinaj. Podpięty. Tak!
Dobra, dobra, dobra.